Zastanówmy się dzisiaj nad jednym. Czy to, co najpopularniejsze, jest zawsze najlepsze? Weźmiemy na warsztat metodę podłączania rozdzielnic elektrycznych, którą w Polsce stosuje, no, chyba większość elektryków. To taki standard, który, co bardzo ciekawe, wciąż potrafi wzbudzić naprawdę gorące dyskusje w branży. No właśnie, i tu jest pies pogrzebany. Przejdźmy od razu do rzeczy. Skoro to jest standard, to skąd w ogóle jakiekolwiek wątpliwości? Otóż cała ta debata kręci się wokół jednego, potencjalnego, chociaż trzeba to podkreślić, niezwykle rzadkiego ryzyka.
Okej, więc mamy tu dwa obozy. Z jednej strony są praktycy, którzy mówią: słuchajcie, to rozwiązanie jest sprawdzone, działa i stosujemy je od lat bez problemów. Z drugiej strony mamy teoretyków, którzy wskazują na pewien scenariusz awarii, taki, w którym uszkodzenie jednego małego elementu mogłoby, no cóż, usmażyć nam sprzęty w całym domu. Kluczowe jest tu słowo teoretyczne.
Dobrze, a oto nasz plan działania. Najpierw spróbujemy zrozumieć, o co w ogóle w tej kontrowersji chodzi. Potem przejdziemy krok po kroku przez praktyczne podłączenie całej rozdzielnicy. A na sam koniec zbierzemy to wszystko do kupy i wydamy werdykt, co jest za, a co przeciw. Zaczynamy więc od fundamentów. Musimy dokładnie zrozumieć, na czym polega cały ten spór, który dotyczy stosowania jednego trójfazowego wyłącznika różnicowo-prądowego do ochrony wielu obwodów jednofazowych.
Głównym czarnym charakterem w tej całej historii jest właśnie asymetria napięć. Wyobraźmy sobie taką sytuację. W naszym wyłączniku RCD psuje się tor neutralny. Coś się zacina i on się nie zamyka, podczas gdy tory fazowe owszem. Co się wtedy dzieje? Ano część naszych urządzeń w domu, zamiast dostać standardowe 230 V, otrzymuje nagle napięcie międzyfazowe, czyli 400 V. Efekt? Można się domyślić.
I tu dochodzimy do ciekawej rzeczy, bo w materiale źródłowym obalono pewien popularny mit. Dużo osób myśli, że jeśli zastosujemy osobne, jednofazowe różnicówki, to jesteśmy w 100% bezpieczni. Cóż, nie do końca. Bo jeśli przewód neutralny uszkodzi się gdzieś wcześniej, na przykład na przyłączu do naszego budynku, to asymetria i tak się pojawi, niezależnie od tego, jak pięknie mamy skonfigurowaną rozdzielnicę w środku. No dobrze, teoria za nami, więc czas ubrudzić sobie ręce, przynajmniej w przenośni. Zobaczmy, z jakich klocków składa się rozdzielnica, którą będziemy dzisiaj analizować. A oto nasza lista zakupów. Mamy tu główny wyłącznik, czyli rozłącznik izolacyjny. Mamy ogranicznik przepięć. Dalej serce całej naszej dyskusji, czyli trójfazowe wyłączniki różnicowo-prądowe. I oczywiście cała armia wyłączników nadprądowych dla poszczególnych obwodów, oświetlenia, gniazdek i siły. Do tego, rzecz jasna, szyny do połączeń ochronnych i neutralnych. Komplet. No to zaczynamy montaż. Pierwsze ruchy są absolutnie kluczowe. To one decydują o bezpieczeństwie i, co też ważne, o porządku w całej tej skrzynce.
Zanim w ogóle cokolwiek podłączymy, musimy wszystko perfekcyjnie przygotować. Materiał źródłowy kładzie gigantyczny nacisk na jedną, wydawałoby się banalną czynność, oznaczenie każdej, ale to każdej pojedynczej żyły przewodu. Tak, to zajmuje trochę czasu, ale uwierzcie, jest to absolutnie bezcenne dla przejrzystości i dla każdego, kto będzie musiał zajrzeć do tej rozdzielnicy w przyszłości. A teraz złota zasada każdego, ale to każdego elektryka. Pracę zawsze, ale to zawsze zaczynamy od podłączenia uziemienia. Wszystkie te żółto-zielone przewody ochronne muszą być podpięte jako pierwsze. To jest fundament bezpieczeństwa całej instalacji. Koniec i kropka. Uziemienie mamy z głowy. Teraz możemy przejść do podłączania serca całego układu, czyli głównego zasilania i oczywiście ogranicznika przepięć. Patrzmy, jak to wygląda. Przewody fazowe z zasilania wchodzą na dół rozłącznika. Ale co ciekawe, z wyjścia tego rozłącznika zasilanie jest rozdzielane w taki sprytny, odgałęźny sposób. Jedna para przewodów leci do naszych wyłączników RCD, a druga, zupełnie osobna, zasila ogranicznik przepięć. To bardzo fajny patent na utrzymanie porządku bez plątaniny kabli. A teraz mała zagadka, która często pojawia się przy budowie takich bardziej kompaktowych rozdzielnic. Jakim cudem można zasilić lampki, które sygnalizują nam obecność faz i jednocześnie zaoszczędzić cenne miejsce, nie dokładając dla nich osobnych, malutkich bezpieczników? Otóż okazuje się, że jest to jak najbardziej możliwe i w pełni zgodne z przepisami. Cały trik, cały sekret tkwi w grubości przewodu, którym zasilamy te małe lampki. I to świetnie pokazuje logikę przepisów elektrycznych. Jeśli nasze zabezpieczenie przedlicznikowe ma wartość powiedzmy 25 amperów, a my do zasilenia tych lampek użyjemy przewodu o przekroju 6 mm², którego obciążalność jest znacznie, znacznie wyższa, to właśnie to zabezpieczenie przed licznikiem staje się ochroną dla tego przewodu. Nie ma więc żadnej potrzeby, by dublować zabezpieczenia. Proste i genialne. No dobrze, główne komponenty już mają zasilanie. Został nam ostatni etap, czyli podłączenie poszczególnych obwodów, tych od gniazdek i od oświetlenia. Finał prac.
Tutaj kluczem jest organizacja. Każdy wyłącznik RCD dostaje swoją własną, dedykowaną szynę neutralną. Przewody neutralne z obwodów, które są chronione przez dane RCD, muszą trafić właśnie na tę szynę. Fazy z kolei są bardzo elegancko rozprowadzane z wyjścia RCD na cały rząd wyłączników nadprądowych za pomocą takiej estetycznej i bardzo szybkiej w montażu szyny grzebieniowej.
I teraz dochodzimy do absolutnie, absolutnie najważniejszej zasady przy pracy z różnicówkami. Przewód fazowy i przewód neutralny danego obwodu muszą być zasilane z tego samego wyłącznika. Jeśli się pomylimy i weźmiemy neutralny sprzed wyłącznika, albo co gorsza, zza innego, system od razu to wykryje jako upływ prądu. Efekt? Natychmiastowe zadziałanie. Skoro przebrnęliśmy przez cały ten proces, to czas wrócić do naszego pierwotnego pytania. Podsumujmy, co właściwie zyskujemy, a co ryzykujemy, idąc tą najpopularniejszą w Polsce drogą.
Co ciekawe, autor materiału źródłowego, mimo że demonstruje i w pełni akceptuje metodę z trójfazowym RCD, to otwarcie przyznaje, że osobiście woli stosować oddzielnie wyłączniki jednofazowe. Dlaczego? Bo jak twierdzi, tak jest po prostu wygodniej i łatwiej jest równomiernie rozplanować obciążenia na poszczególne fazy.
I ta tabela właściwie podsumowuje wszystko idealnie. Główne zalety? No, oszczędność miejsca w skrzynce i szybkość montażu. A wady? Cóż, trudniejsze planowanie, większy obszar wyłączenia w razie awarii na jednym z obwodów, no i to wspomniane minimalne teoretyczne ryzyko asymetrii.
I to jest chyba najważniejszy wniosek z całej tej analizy. Niezależnie od wszystkich dyskusji, prawidłowo wykonana instalacja oparta na trójfazowym wyłączniku RCD jest rozwiązaniem w 100% legalnym, jest w pełni zgodna z obowiązującymi normami. To nie jest żadny błąd w sztuce, to po prostu jedna z dostępnych, profesjonalnych opcji.
Na sam koniec zostaje nam więc pytanie otwarte. Co jest ważniejsze, kiedy projektujemy instalację? Wydajność i popularność danego rozwiązania, czy może jednak precyzja i możliwość takiego bardziej szczegółowego zarządzania nawet kosztem miejsca i większej złożoności? A może prawdziwa sztuka polega na tym, żeby umiejętnie łączyć oba te podejścia? Wybór, jak zawsze w inżynierii, zależy od priorytetów.